Chciałem jeszcze napomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Teraz jest okres, prawda, chorowania. Znaczy ja nigdy nie choruję, bo jestem nieśmiertelny, ale inni ludzie podobno chorują. Ja niby idę na L4, ale nie jestem chory i tak dalej, i tak dalej. No, ale o co innego chciałem powiedzieć. Idziesz do przychodni, do której jesteś zarejestrowany, nie? W okolicy. No jak mieszkasz w Polsce, jak mieszkasz w Anglii, jesteś, już nie będę się wyrażał, robolem, tam na obcej ziemi po prostu parobkiem, to wtedy ciebie to nie dotyczy, ale każdego normalnego człowieka żyjącego w Polsce tak. I teraz tak. Bierzesz i wchodzisz na stronę Narodowego Funduszu Zdrowia i bierzesz wyciąg lekarek, ważne, żeby nie lekarzy, no chyba że jesteś gejem, ale to nie jest film dla gejów i w każdym razie i robisz wyciąg lekarek internistek w przychodni, nie? I szukasz po Facebooku, niektóre mają zdjęcia i tak dalej i widzisz, czy ładna, czy brzydka, no bo do starej prukwy to raczej byś nie chciał chodzić, nie? No chyba że tacy są, jakiś fetysz, nie? Że idzie do starej prukwy, wtedy mu staje, bo pójdzie do młodej, to nie. No a ja mam na odwrót w każdym razie i ten, idę i się rejestruję i na miejscu mówię, wie pani, coś mi wyrosło na jądrze, nie? Albo coś na grzybie mi wyrosło, niech pani mi ściągnie ten skórę i zobaczy, bo kurde, ja się obawiam, że to jakiś nowotwór jest, nie? I ona wtedy zakłada rękawiczki, nie? I sprawdza. Ja mówię, niech pani tutaj zjedzie ręką, a ona wtedy ten, jak jest stara szpetna, to wychodzi na zewnątrz i tam woła jakiegoś internistę, nie? Że to tu no nie, no i w każdym razie, ale normalnie, jak jest młoda i tak dalej, a ty jesteś przystojny, tak jak ja, to zakłada rękawiczkę, jeszcze ci zjedzie, nie? Więc to tak jak mówię, bierzesz z Narodowego Funduszu Zdrowia, bierzesz wyciąg tych internistek, patrzysz po zdjęciach, ale nawet na stronach Narodowego Funduszu Zdrowia niektórzy lekarze, bo oni mają prywatne praktyki też, nie? No to się oferuje, jak jest ładna, to pokaże twarz, bo do ładnej wolą pójść niż do brzydkiej lekarki. No tak już w życiu jest, że ładni ludzie, no to po prostu mają trochę łatwiej, nie? I więcej klientów mają, no bo kto by chciał iść do jakiejś grubej, starej, pomarszczonej, no. No i tak dalej, i tak dalej. No i zaraz ja dałem patent dobry, nie? Jak za darmo, kurwa, po prostu ten, no. Nawiązać tego typu znajomość, a taka znajomość, prawda, z lekarką to jest zawsze pożyteczna, bo boli ci gardło czy coś. Oprócz tego kutasa, jak się tam jakiś narość na kutasie albo na jaju wyrości, no to też w innych sprawach można pójść, nie? No, ale tak jak mówię, no.